Umbalala. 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 Umbalala, umbalala. Umbalala, umbalala. Umbalala, umba. Siemanko, siemanko. Cześć wszystkim. Idziesz po ser, czy tylko taki tytuł? No idę, idę. Niby piję piwko na stacji. No, mam nadzieję, że nie ucieknie. Że znowu mnie wyroluje. Kurde. Ile na tego gościa można czekać? Masakra jakaś. A ten bot... Ale ten bot ciebie, Mati, oszukał. No, strasznie, kurna. Ja piszę do niego siema, <laughs> on mi odpisuje: siema, kocham cię. No ja pierdolę. <laughs> Ale trolling poszedł. Siemano, siemano, elo, elo. Daj moda, Mati, to ja. Ale to ja to znaczy kto? Mikromanta? Wiadomo gdzie szedł. <laughs> To ty, Mikromanto? Hejka, hejka, Karolinka, hejka, hejka. Mikromanto, dobra, to już ci daję. Kto chce jeszcze? Kto chce jeszcze? Kurde. Ja co? Ja tylko nie pokazuj alko. Ja, a tak jadę na cmentarz, ale to czekam na ciebie. Okej. Dobra. O, już mi pisze, że jedzie na cmentarz. <laughs> Seba. To chyba muszę zapierdzielać, bo mi zaraz zawrotkę zrobi. Mi, bo na tamtym mam, a na tym nie. Rysiu, Rysiu, siema. Oszukuję cię? Nie no, mam nadzieję, że czekam na stacji, ładuję telefon, dobra. Ale Seba, czekaj tam. Czekaj, tylko w chuja mnie nie zrób.
Kurwa. Mam nadzieję, że mnie nie wyroluje. Ta. Rysiu Skierniewicki trolling. Mam pytanie. Słucham. Pytaj, śmiało. Chcesz blika wysłać? Za każdą odpowiedź. Ty zadasz pytanie, ja odpowiadam w formie bliczka od 1 grosza po ile chcesz, to możesz wysyłać, nie? Każde pytanie, jakie chcesz, musi być zablikowane. Żul leci w chuja. Dziwne że to jest, że na tamtym poniku, a tu... No właśnie, właśnie wytłumaczcie mi, jak to działa. Na tamtym koncie normalnie macie niki swoje, a tutaj ID ogólne są podawane. Nie wiem, jakieś... Jak są nowi youtuberzy, to jakieś nowe standardy, jakieś inne reguły, inny regulamin, wszystko inne? Bo ja tego nie jarzę, nie? Właśnie to jest dla mnie dziwne. Świetny pomysł, Mati. No pewnie, Karolinka. To ty, Karolinka, Karolinka. Karolinka też miałaś moderatora u mnie, więc no nie może być inaczej, żebyś tu nie miała. Na twoim ostatnim szorcie dzwoni do ciebie z domu, a ty powiedziałeś, że bawisz się z Sebą w parku. No to, ale czekaj, stop. Żebym ci odpowiem na to pytanie, tak, bliczek. Mówię, od 1 grosza po ile chcesz, to możesz wysyłać, nie? Za jedno ty zadajesz, wysyłasz, ja odpowiadam. Tak się będziemy bawić. Mogę powiedzieć, że tak było, tak było. Powiedz mi, jak chłop, co ma 30 lat, mówi do mamy, że bawi się z kolegą. To kolejne pytanie. To już, no, kolejny bliczek. Na razie żebra, obliki. <laughs> Żebra. Ładnie, szybko, szybko i tego menela. No szukamy, szukamy. Kurwa, abym się zagapił, patrzcie. <laughs> Ale bym się wjebał do studni. Bo kurna. Patrzę w telefon i idę przed siebie, nie? <laughs> Szukasz menela? No, szukam. Patrzcie, pan otwiera elektrownię. <laughs> Prąd, a światłowody kładą z tym plusa. Ale bym wpadł do dziury, ja pierdykam. Dobrze, że mam skośne oko. <laughs> I zauważyłem, nie?
Pamiętaj, jeśli nie wiesz, gdzie masz wysyłać, podaję wam numer. Każda dla... Co to ma być? Kto do mnie dzwoni? Czekaj. Macie tutaj blika. Za każde pytanie, jakie zadacie, ja odpowiadam w formie rozrywki. W formie rozrywki też. Nie każę wam wysyłać 5, 10, 20 zł. Możecie wysyłać po 1 groszu. Gdzie już, a ty na stacji ładuję telefon. Idziemy go właśnie namierzyć. Druty ciągną? No coś tam ciągną. A tu się nie przejdzie, bo jest tir. Trzeba tędy. Dobra, zakaz przejścia, bo dźwig bierze towar. Ryszard musi zasieki kebabowe, beczkowe. Kontaktowałem się z Latkiem, szykuj się. Dopiero potwierdzone info. O, a to zadzwonię po live do ciebie raz. A czemu tutaj robisz live? A tak, Seba. Trochę tu, trochę tam. No, po trochu. O, grubo res. Ino on ci szykują, a nie ja. Spoko, spoko. Dzięki za informację. Czekaj. Dobra, czekaj. Dobra, dzięki, dzięki. Dobra, dzięki, dzięki. Czasem zbrodniarzu idziesz na dożywocie. <laughs> No dożywocie. Nóż, jakiś gaz przy sobie, czy coś. Nożu nie mam, gazu też nie mam, muszę se zakupić. No. Szybciej wiśnia. Napisałem ci coś na Messen. Spoko, Seba, spoko. Już, odczytuję. Czekaj, na stacji ładuję, nie nagrywaj, że na stacji jestem, nie nagrywaj WC i stacji. Dobra, spoko, Seba. Spoko. To wychodź w moją stronę, dawaj tu w stronę Netto.
Bij Szweda i co? Siły. Jesteś śmieć. Ej, no weźcie, bo znowu mnie wyroluje i nie przyjdzie. Nie wyzywajcie go tam. Nagrywaj WC i stację. <laughs> Cześć, piesek. Kebaby, kebaby. Julian, mówisz o sobie? Oj, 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 oj. <laughs> Założę się, jakbym teraz dał sobie moderatora, to zbanowałby wszystkich na czacie. Wszyscy gazownicy proszeni są na stację paliw. No Mati musi kupić sobie gaz. No kupię, kupię, spokojnie. Zainwestuję w środki bezpieczeństwa. Może najmę sobie jakichś goryli i będą za mną chodzić albo jeździć. No. No. Jakbym się ciebie nie brzydził. Idź do Matiego, ty ogrze. No ja jestem Seba, wychodź w moją stronę, jestem koło żabki. W chuju cię robi na stacji. Kup to może. To ściema, aha, może. No zaraz, no, czekajcie. Seba, Seba, wychodź w moją stronę naprzeciw. Dawaj, dawaj. Ja już poszedłem. Ale gdzie ty jesteś, Seba? W którym miejscu dokładnie jesteś? No nie uciekaj, kurde, no poczekaj, do ciebie przyjdę. Jezu, czemu ty się uciekasz? Ja pierdykam, Seba. Ja nie będę teraz za tobą biegał. Dawaj. Idź w moją stronę, ja idę w twoją i się spotkamy. Wiesz, gdzie jestem. No nie wiem, no teraz to powiedziałeś, że już stamtąd poszedłeś, no to teraz. Teraz nie wiem, zaraz. Masz alkohol za darmo i narzekasz. Bo się boi? No, nasłał to nasłał, nie? No. Wyłącz live i przyjdź. Coś w tym musi być, skoro się Szwed kitra. No właśnie policja jedzie. To trzeba uważać. <laughs> No. TikTok, TikTok. Mózg CW. Seba jadą po ciebie. <laughs> Seba, uciekaj. Bo cię złapią. <laughs> Muszę iść do pracy, Menelu, a nie mówisz Matiemu, co ma robić. Kurde, jak wszyscy za mną stoją murem. Dziękuję panowie i panie. Jak będzie w kajdankach. Nie no, pojechali w tamtą stronę. Myślałem, że już będą tu podjeżdżać. Kurde, ale by był materiał, jak Sebę w kajdankach zabierają z dworca. Ja pierdykam. Piran to potęga. Przecież jest live. Co, popsuł się? Halo. Jest live czy nie ma? Działa wam? A, wyjebało live'a. Wyjebało wam live'a? Jest? No. Działa? Ale co, przerwało czy co? No bo on nie chce wyjść. Kurde. Bo ładuje telefon, no. Ja pierdykam. PKP, no. No, ile będę czekał, stary? Ile masz tych procent? No to to jest dla ciebie mało?
60 coś.
Ja też mam 60 i mi starczy na cały dzień.
Mi to szybko spada. Szybko mi spada.
No. Człowieku. Dobra, gdzie lecimy? Jedziemy? Jedziemy? Do Torunia?
Tak.
Jesteś gotowy na podróż na nową miejscówę? Bo wszystko jest uzgodnione. Mam pieniądze na twój wyjazd tam. Podobno się zgodziłeś, gadałeś z nimi. To jest Seba w końcu. Potwierdzasz ten wyjazd, czy nie potwierdzasz?
Dawaj pod ten, bo muszę dobić.
A co? A tobie co? Co ty tak dziwnie chodzisz? Nogę złamałeś?
Co?
Nogę złamałeś?
Nie, źle spałem, bo... Kurde tam.
To gdzie lecimy?
Pod ten,
Dobra, a ten.
bo muszę dobić.
Dobra, spoko.
Bo tu
Seba, jest opcja, żebyśmy poszli przeczytać ten list, jak to jest faktycznie? Do ciebie? Tam do babci?
No nie, nic nie ma. Dzisiaj w ogóle rozmawiałem z tymi.
Z kim?
Podjechali, dzisiaj mnie sprawdzili.
Ale ja mówię w tym liście, co u twojej babci jest.
Jak?
No o tym, co wujek mówił, że masz 7 dni na stawienie się
A,
do zakładu. Ten, że niby wracasz na 2 lata i 3 miesiące.
to jest głupota, nie wracam nigdzie.
No ale to chodź zobaczymy, co tam pisze chociaż, żeby nie wprowadzać widzów w błąd.
Idzie do pracy, co ty? Co ty?
A skąd ty wiesz, jak ty nie czytasz tych korespondencji, co przychodzą? No to po co wujek przychodzi i mi mówi, że cię zamykają?
<laughs>
Z powrotem, za 7 dni.
Jakby mnie mieli zamknąć, to już by dzisiaj mnie wywieźli, bo dzisiaj mnie sprawdzali.
Gdzie cię sprawdzali?
<laughs> Na szarych szeregu.
Na przystanku?
No.
Aha.
Więc to są jakieś głupoty naprawdę. W sumie tam sprawdzali, tam sprawdzili imię, nazwisko. Wczoraj też mnie sprawdzili.
No tak, ale wiesz, no to, że no, że cię sprawdzili, ale mówię, jeśli jest ta opcja...
Ale jak sprawdzają i pisze, że jest poszukiwany, to cię biorą.
Nie, jeszcze nie jesteś. Podobno z tego, co mi wiadomo, to przyszedł...
Ty, co tu?
No gołębie srają. To,
Kurwa, nie mam. Kurwa. Nie, nie mam gołębi.
że masz 7 dni na stawienie się na ochronki?
To woda była.
Nie, do zakładu karnego, coś tam, coś tam. I jeśli się nie stawisz w określonym czasie, tam gdzie jest w tym liście napisane, to dopiero jest wysłany list gończy za tobą. Żeby cię doprowadzić przymusowo. Tak jak wtedy to zrobili, co się nie stawiałeś na wezwania. Co przyjechali na Leśmiana i cię zgarnęli.
O, to...
Ale w ogóle byłeś u babci teraz i czytałeś to, czy nie byłeś?
Nie.
No to dawaj pójdziemy i zobaczymy, co tak naprawdę, o co chodzi. Bo może nic groźnego, tylko twój wujek farma ten, wymyśla jakieś.
Wymyśl.
Poszukiwany żywy lub martwy, tak. Przyjadą czarni i Sebę do wora. Nie no, nie mówcie, że Seba odejdzie z krainy lodowców. No.
Bo jestem za twardy, żeby...
Ten. Mam nadzieję, że do soboty nic się nie wydarzy, bo w sobotę wyruszamy na budowę, na działkę do kolegi. Tam będziemy budować ci chałupkę.
To nic się nie wydaje.
Więc będziesz potrzebny do noszenia materiałów takich tam pierdół.
Napisane, jadę.
A gdzie ty? Co, na cmentarz chcesz jechać?
No jadę na cmentarz, bo mam... Bo mi pani...
Przygarnij kropka, tak.
Bo mi pani daje tą wiązankę.
No.
Się z nią umówiłem. I daje mi...
No to możemy, jak chcesz, to możemy iść teraz na pieszo. Będzie live fajny. Z cmentarza.
Nie no, na pieszo to nie, gdzie?
No jak? No kurwa, przecież tu cały czas prosto, koło kościoła, przez rynek, koło netto jest, idziesz tam.
Ale to jest tam za dębiem. Aż.
Gdzie na tym drugim?
Na tym nowym.
Tam koło zalewu.
Na tym nowym, jak masz zalew i masz drogę i prosto cały czas.
No. No to i tak ta sama droga. Jak nad zalew. Dawaj się przejdziemy.
Ale to można autobusem.
Kurwa, ty byś tylko jeździł. No, od czego masz nogi?
No bo w autobusie mogę podładować telefon.
O, naładuje ci się tyle procent, że szok.
No naładuje mi się, bo jeżdżę już kolejny dzień.
No, tak. Czy on pił coś dzisiaj? On cały czas pije beczkowe. Czemu ty znowu beczkowe pijesz? Miałeś nie pić beczkowego.
Bo lubię.
Ale beczkowe jest niedobre. Jak można ten...
No wiem, że chujowe.
Przecież sam mówiłeś, że to jest syf. To jak to...
Wiem, że syf, ale takie mi postawił widz i...
Co?
Kurwa, tam jest kamera.
Ten się kamer boi. Pija, nie tam, kurwa.
No boję się kamer, no.
Ale... No, co ci szkodzi? Następny mandat dostaniesz. <laughs> Tak się tym nie...
Albo wywóz nałowić.
<laughs> O, gdzie na Łowicz się wywiozą? Jak tam miejsca nie ma.
<laughs> Bo tam za dużo jest.
Dla takich.
Dobra.
To co, lecimy do Stokrotki? Na miasto?
Kurwa.
Nie, ty, Stokrotka jest koło tego. Nie, to Dino. Czy Stokrotka jest?
Gdzie to?
Koło zalewu.
A po co do to?
No po szampana.
No nie można podjechać.
Kurwa, ja nie mam biletu.
Nie?
A nie chce mi się wydać 3 zł na...
No ale nie.
Ja mogę się przejść z tobą.
Kurwa, ale nie ma ty. Nie bój się, nie ma ty.
Ta, nie ma kanarów, tak, tak.
Nie ma pana.
Ty, to, że ty jeździsz na gapę, to wiesz.
Ja wiem, kiedy nie ma pana.
Ta, ty wszystko wiesz.
Ja wiem kiedy. Ja się już uparłem.
Ale spytaj go, czemu nie zaakceptował pomocy finansowej od kościoła. Proponowali mu wczoraj w komentarzach. Seba, kościół ci proponował.
12 minut.
Minutę masz szóstkę.
A to na Armii Krajowej.
A gdzie jest ten?
Strobowska 12 minut. No i dobra.
A, trójką.
Trójeczka.
Sznurki od kurtki.
Pojedziemy sobie.
Co mu wisi?
Możemy wysiąść wcześniej, jak chcesz.
Ja nie jeżdżę na gapę, stary. Co ci wisi z tyłu? Sznurek? Czy co tam ci wisi? Z tyłu.
Nie wiem.
<laughs> Kupa.
Mati.
Co? Co tam trzeba?
Ale dobra, ja mam ten.
Dzisiaj trzeba taki melanż walnąć, bo jak naprawdę...
Ja mam, zeskanuję bilety i ten.
Tak. Jak ty, jak zeskanujesz, jak ty nie skanujesz nawet bilet jeżdżąc.
Zeskanuję kod.
Co ty za bajki wciskasz? Seba, już...
No spokojnie.
<laughs> Co? Czemu ta tablica nazywa się Strobowska? Jak Strobowska?
NZ.
MZK. Dworcowa. 13:34 jest. Właśnie kościół Apagę chciał. <laughs> Siema młody, kiedy drunk stream? Prosili, żeby przyszedł. Ulica kurwa. A nie wiem czemu. Taka nazwa ulicy jest, no.
Ty musisz wszystko pokazywać, że my jesteśmy.
No kurna, o to chodzi. Jesteś youtuberem, to musisz pokazywać całe wszystko. Seba, no co ty? Nie może, co ci po tym, że ty tylko twarz będziesz pokazywała. Prawdziwy streamer pokazuje całą relację swojego życia. Nawet jak jesteś, nie wiem, poszukiwany, nieposzukiwany, boisz się czegoś, to wiesz.
Byłbym, to już by podjechali.
No. Dzięki, Ryszard.
A jak,
Kiedy, widzowie...
a jak pójdę, to i dobrze, bo przynajmniej, no, przynajmniej plusy.
Weź tak zrób. Dobra, drugi but? Dobra, myślałem, że masz popękane buty.
Ja trochę są popękane.
Mhm.
<laughs> Muszę iść do babci po inne. <laughs>
A gdzie masz tamte, co ci pasowały? Bo te są za duże.
Nie, te są idealne.
Agapę, a nie Apagę? Okej. Daj lajka? No daj lajka.
Na gapę nie pojedzie mi Mati, bo zeskanuje kod QR.
Czyli jakiś list jest. Nie, ja nie ryzykuję jeżdżąc tak, trzeba. Bo ja nie wiem, pokaż mi, że masz te... A jak ty, kupujesz się, czy jak ty to skanujesz? Masz aplikację?
Masz kodzik.
No tak, ale że, nawet jak skanujesz, to musisz mieć w aplikacji i kupujesz bilet, tylko elektroniczny.
No tak, po prostu pójdzie. Po prostu pójdzie.
Nie wiem.
Ja nie mogę, nie mogę. A ty <coughs> apkę masz.
Dawaj, na pieszo idziemy. I po drodze drunk streama zajebiemy.
Ale to ten, to po prostu... Ja nie mogę, nie widzisz i... No ja. Kurde, czemu to się...
9 minut.
Ja muszę jechać, bo się <coughs> odbiłem.
Już wam kiedyś wysłałem kasę. No wiem, wiem.
No dobrze wygląda. Co wy chcecie <laughs> od chłopaka? Ma bluzę, ma kurtkę, ma dresy, ma ogon. Zobaczcie, ogon mu wystaje.
Gdzie? Aha, dobra.
<laughs> Ogon mu wystaje.
Smok.
Smok wawelski. <laughs> No. Abracadabra, abracadabra. Co tu jeszcze jeździ? Jedynka, trójka, szóstka, siódemka. Buty za duże, no buty ma za duże. Tak, kupa mu zwisa, kurwa. <laughs> Trzeba powiedzieć, że kupa ci zwisa.
Która jest?
<laughs> 13, tam masz, 13 coś. Popraw ten kaptur trochę, bo źle ci leży. To stare dziady ubierają się jak... <laughs> Klocek, tak, klocek. <laughs> Emerytowany Seba, tak. 13:40. No to stare... O, wąski właśnie się... Wąski, dam ci tutaj tego moda. Seba, to jaki plan na dzisiejszy dzień? Idziemy coś zjeść tutaj?
Ja mam za 7 minut autobus.
A nie możesz jechać później?
Nie.
Musisz teraz?
O.
A. To niedobrze. Niedobrze. List przeczytajcie. No Seba, chciałem, żeby Seba poszedł ze mną, przeczytał. Libyśmy ten list, co tam napisali do Seby. Dobra, dobra. Tak. 6 minut jeszcze. 6 minut. A proszę, wąski, proszę. Nie ma sprawy.
Czekaj.
Gdzie dzisiaj spałeś? To ten na dworcu?
Przygotuję.
Ale pęknięty, coś ty, jeszcze bardziej go złamałeś na pół?
Nie.
Ty to niedługo bez telefonu zostaniesz. Ile browarów, patrzcie, dwa browary w kieszeni ma. Ja pierdykam, jaki on jest bogol. Kurde. Pododuję może 5%. Siema! <laughs> No jest Seba, Seba jest.
Siema! Jak tam? Dobra,
<laughs> Jedź z nim, zrzucimy się na mandat? Nie, nie chcę już więcej mandatu.
jak tam?
Ale ma palce, no. Ale żul. Straszny, co? Trzeba było im powiedzieć, żeby drifta walnęli. Na tym, na skręcie. Wiśnie, włącz super chat, to ci będę mógł coś posłać dla najlepszego youtubera. Spoko, spoko, włączę. Jak będzie to tylko możliwe, to wszystko powłączam. Wąski. Ale trzymaj tam pieniążki, trzymaj na wspieranie. Zaraz będę się przełączał na tamto konto, więc będziesz mógł wysyłać. No. Albo teraz się ten przełączę, czekaj. Zaraz wracam. Tylko na Mati Wiśnia bądź.